Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. Dzisiaj porozmawiamy o celach reklamowych na Facebooku. Pokażę Ci, które cele ja używam i dlaczego są pewne cele, które po prostu unikam. To przejdziemy teraz do menedżera reklam. Pokażę, o co chodzi. Będąc w menedżerze reklam, z lewej strony u góry wystarczy kliknąć przycisk Utwórz i pojawi nam się pierwszy etap kampanii, czyli wybieramy cel kampanii. I tutaj mocno się musisz zastanowić, co Ty chcesz w ogóle osiągnąć za pomocą Twojej reklamy na Facebooku. Dużo osób po prostu nie przykłada się do tego punktu, a jest on jednym z najważniejszych, jak nie też najważniejszym punktem, jeżeli chodzi o Twoją reklamę. Jak to działa? Facebook, jeżeli wybierzesz na przykład cel na ruch, to on będzie z całego ekosystemu szukał te osoby, które z największym prawdopodobieństwem przejdą na przykład na stronę internetową. Jeżeli natomiast wybierzemy kontakty, to będzie szukał osoby, które z największym prawdopodobieństwem zapiszą się za pomocą formularza, czy na jakiś webinar, czy zapiszą się do Twojej listy newsletterowej. Natomiast jeżeli wybierzemy sprzedaż, to w tym przypadku te osoby, które największym prawdopodobieństwem dokonają zakupu, będą szukane przez Facebooka. I ważne jest, żeby wybrać konkretny cel, na którym Ci zależy. No i widzisz, jest sześć celów teraz, które powinieneś, od których powinieneś zacząć, które powinieneś wybrać. W osiemdziesięciu przypadkach, nawet czasami w dziewięćdziesięciu, jeżeli chodzi o różne branże, używam kontakty lub sprzedaż. Pamiętajcie o tym, że my prowadzimy biznes. Jeżeli prowadzisz biznes, to skupiasz się na elementach, które powodują sprzedaż, no bo potrzebujesz pieniądze w swoim biznesie. Dlatego używam bardzo często kontakty, czyli chcę pozyskać potencjalne osoby, które mogą być moimi klientami i później oferować im swoje usługi i produkty, lub wybieram sprzedaż, czyli bezpośrednio chcę, żeby osoby kupiły już mój produkt. W osiemdziesięciu procentach, tak jak powiedziałem, używam te dwa cele. Jeśli macie większy budżet, to też proponuję, żeby użyć na przykład aktywności, czyli tak zwane zaangażowanie. Tutaj możecie mieć post, który chcecie podpromować. Ustawiacie takie coś na zaangażowanie, dzięki czemu jest dowód ten taki społeczny budowany, czyli dużo osób lubi ten post, komentuje, jest dużo reakcji i dzięki temu też budujesz takie, takie zaufanie, jeżeli chodzi o fanpage czy Instagrama. Jeżeli chodzi o sam ruch, to to jest cel, który zdecydowanie unikam. Mnie nie interesują osoby, które po prostu lubią przechodzić na stronę i tak, tak zwany window shopping, czyli wchodzą i wychodzą. Mnie interesują osoby, że jeżeli już wysyłam ich na stronę, to chcę mieć konkretny rezultat w postaci albo właśnie kontaktu, albo sprzedaży. Dlatego ruch to jest coś, co zdecydowanie Ci odradzam, żeby robić. Jeżeli chcesz, możesz przetestować, porównać sobie kampanię z ruchem i kampanię na przykład na kontakty. I zobacz, w której, przy którym przy której reklamie więcej osób się zapisuje. I tak samo możesz sobie porównać na przykład ruch i sprzedaż i zobaczysz, że prawdopodobnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków ta sprzedaż i na przykład cel kontakty będą generowały lepsze wyniki niż sam ruch na stronę internetową. Jeżeli chodzi o rozpoznawalność, też mało kiedy używam. To są akurat zasięgi, rozpoznawalność marki. No to nie jest coś, co, co, w co tutaj wierzę, jeżeli chodzi o budowanie rozpoznawalności marki. Bardziej właśnie wolę iść w aktywność, żeby te osoby były aktywne pod moimi postami. A to jest moje, mój podział akurat. Napisz w komentarzu, czy masz jakiś inny podział, czy stosujesz inny podział. Jeśli tak, to też dlaczego. A teraz subskrybuj mój kanał, daj lajka do tego wideo i widzimy się w kolejnej lekcji, w kolejnym wideo na kanale. Cześć!